Szanowni Państwo, na drugim Kongresie Młodych Polskiego Towarzystwa Pediatrycznego poruszane były różne problemy dotyczące pracy pediatry w podstawowej opiece zdrowotnej, a więc przede wszystkim badania profilaktyczne, bilanse zdrowia, szczepienia, zapobieganie różnym chorobom, wczesne rozpoznawanie różnych chorób i kierowanie dzieci do odpowiedniej opieki, jak również opieka nad dziećmi zaniedbywanymi, maltretowanymi. Myślę, że ta profilaktyka w podstawowej opiece zdrowotnej jest kluczowa i stanowiła główny nurt wykładów i warsztatów na tegorocznym kongresie. Chciałam bardzo podziękować wszystkim wykładowcom, wszystkim, którzy przygotowywali wystąpienia, prezentowali przypadki, prowadzili warsztaty, wszystkim sponsorom, dzięki którym ten kongres był możliwy, wszystkim osobom uczestniczącym w jego organizacji, ale przede wszystkim też wszystkim uczestnikom. Myślę, że wywiozą oni do domów to, co najważniejsze i będą umieli wykorzystywać nabyte umiejętności i zdobytą wiedzę we własnej praktyce lekarskiej.